Hejka, dzisiaj będziemy nagrywać. Ojej, sorka. Dzisiaj będziemy nagrywać. I takie coś, co trzeba robić jajka. Okej. Dobrze mi już idzie. Następna będzie taka duża, wow. Teraz taka mała. Ej, ja mam same chyba dobre. Wow, drugi zrobiony, super. Okej, robimy tak. O, wreszcie będę mogła to zrobić. No to uciekać mi. O, wow. Nie no. O nie, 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 nie. Ja mam się tak bawić, tak nienawidzę się bawić. Okej. Jest. No fajne. Kurde. To może być tu, moim zdaniem. To będzie tu. Teraz będzie tutaj. Spróbujemy. Siup. Okej. Tak i tak. O nie, robi się już u nas coraz mniej miejsca. Okej. O, nie. O. Mam nowego. Tylko jeszcze nam 3 brakują. Okej. Ja poluję na to i na to na razie. Mam nadzieję, że to będzie tak dalej szło. Nie. Jest. Okej. Tak, fajnie. To asa, fajnie chyba. O nie. Nie, nie. Robi mi się to coraz mniej miejsca. Okej, to mogę chyba tak zrobić. Jaka ja kupia jestem. Ja już to tutaj by latać. Wow, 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 oj, oj, oj. O nie, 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 nie. O matko.
Jak no to... Okej. Teraz mam ten. Jak no to... Nie. O, no i tam poleciał. No i już wszystko chyba już będzie na marne. Okej, ja chcę to tutaj... O, okej. O jecie, trzy fioletowe ja mam. Co mam z tymi trzema fioletowymi zrobić? No wydać je. Jak? Powiedzcie mi. Jest, a nie jest. Co ja zrobiłam? To ci przybliżcie się. No to ci oddaliłam, jaka ja kupia jestem. Ale fajnie poleciałam. O Maćku, o Maćko, o Maćko, o Maćko. O Mućko, o Mućko, o Mućko. Okej. Na razie dobrze mi idzie, ale teraz byłam kupia, powiem tak. O, kurde, no leć tam. Jaki to jest przedziałek teraz? Nie, ja źle zrobiłam, ja to widzę, że ja to źle zrobiłam. O nie. Jak ja to źle zrobiłam, no to ja już chyba nie zdobędę, bo ja chciałam te dzisiaj zdobyć to, ale to mi za chwilę wystrzeli. Kosmos. <gasps> Perła! Jest! To jest, zbiera się sobie jajecka. Tylko dwa mi brakują. Błagam was. O matko jedyna, jak mi teraz bije serce. Okej. Dobrze mi na razie idzie, ale na razie. Na razie. No, ja jestem ciekawa, jak się to zmontuje. Bo ja nie umiem montować. Okej, to będzie... To okej. Okej, połączcie się, bo ja jestem ciekawa, jaki ten nowy będzie. Ten najnowszy. Bo tutaj oni mi jeszcze nie pokazali. No to jestem ciekawa. Co? Chyba każdy by był ciekawy, co? Okej, to tak robimy. To tu robimy. To tak robimy. Okej, mamy mocno zapełnione, ale to na razie leci jak błyskawica. Błagam was. Pojeny. O, nie. Nie. Ja to chcę nadać połączyć.
Okej. Widzowie, miałam tego dinozaura, ale niestety przegrałam, bo tamten u góry mi przeszkadzał. I ojeny.
Czy masz już aplikację Temu?
I dlatego, no to ja, ale fajnie.
Jeśli nie, to najwyższy czas.
Pierwszy raz to gram, a już to normalnie dostałam, co? Okej, no to możemy od nowa zrobić. Okej, ale ja ciągle jestem ciekawa, jaki jest ostatni dinozaur. Dinozaur Bimbuś, la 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 la. Nie wiem, czy ktoś zna tę piosenkę. Okej, następny będziemy mieli ten. Okej, nie, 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 przesuń się. Jaka Jakubie, co ja zrobiłem najlepszego? Okej. To się łączy. Okej, zrobimy tak. Okej, tak. Niech to nie wypali. Okej, to, bo to tylko przeszkadza tu. I robimy tak. Oj, nie, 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 nie. Widzowie, ja już muszę kończyć. Tutaj to tarłam, ale było mi miło, że mnie oglądaliście. Papatki!